Znowu się pojednać, ramię w ramię, nawzajem siebie wspierać. Rodzimy się, by żyć, żyjemy, by umierać. Aniele śmierci, proszę powiedz mi, czemu w stosunku do nas jesteś obojętny? Najlepsze są dla ciebie młode ofiary, nigdy nic ci nie zrobiła, traktuje cię jak ty. Zobacz, ile miłości w każdym człowieku. Nie jeden by chciał przeżyć choć pół wieku. Jednemu od wielu lat, pewny ci mu brak. Ciężko pogodzić się z tym, ale mimo tego ja i tak jestem tego pewny. Głębiej duszy o tym wiem, że gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się, mimo świata góry. Poza laminatem, gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się. Gdzieś daleko i bardzo wysoko, gdzie zwykły śmiertelnik nie stąpa nogą, gdzie spokój, harmonia i natury zew, gdzie słychać szum drzew i ptaków śpiew. Król słońca pada na twarz, wypełnia twą duszę, którą ciągle masz. Wydaje się tobie, że te uczucie już znasz, ale ono wcale nie jest ci znane, chociaż było pisane i pisane też jest tam. Także wszyscy się spotkamy, więc nie będziesz już sam. Spotkać ludzi, których tak bardzo kochałeś, choć nadal nie widziałeś, nadal kochać się cieszałeś, yo. Teraz leżysz na plecach, oglądasz na błękitne niebo, serce do życia serca. Nie ma.